My mieliśmy taką normalną, że... Cześć! Dzisiaj firma NAGLAK na wyjeździe. Niezmiernie nam miło, że nasze filmy cieszą się taką popularnością i kanał na YouTubie się rozwija. I w związku z tym mamy dzisiaj dla Was coś wyjątkowego. Dzisiaj znajdujemy się w Instytucie Badawczym, dokładnie w Laboratorium Badań Bezpieczeństwa Ciągników i Maszyn Rolniczych, czyli generalnie w miejscu, gdzie nasze wyroby oficjalnie stają się certyfikowanymi kabinami ochronnymi. Ale o szczegółach to za chwilę. A jak to dokładnie wygląda takie badanie? Zapraszam do środka, tam wszystko zobaczymy. Niewątpliwie zrobiło się ciekawie. No ale skoro crash testy, to co dzisiaj będziemy bić? I to jest najlepsze. Jeśli dokładnie obserwujecie nasze media społecznościowe i kanały, z którymi współpracujemy, doskonale wiecie, że firma NAGLAK jest zaangażowana w kilka projektów związanych z kabinami z płaską podłogą do Ursusa C trzysta sześćdziesiąt. Dzisiejszy materiał jest niewątpliwie jednym z kolejnych kroków, żeby takie kabiny wprowadzić do produkcji seryjnej. Jednak dzisiaj na tapetę bierzemy kabinę do tłustej sześćdziesiątki dla miłośników czterech kółek. Jest z nami pan inżynier Sebastian Dorociński. Witam serdecznie. Jest to kierownik Laboratorium Badań Bezpieczeństwa Ciągników i Maszyn Rolniczych. Panie Sebastianie, proszę mi powiedzieć, gdzie dokładnie się znajdujemy.
Znajdujemy się w Instytucie Technologiczno-Przyrodniczym, w Państwowym Instytucie Badawczym, w strukturach którego jest Laboratorium Badawcze Bezpieczeństwa Ciągników Maszyn Rolniczych. Jestem kierownikiem tego laboratorium. Wykonujemy badania do homologacji, jak również bezpieczeństwa użytkowania pojazdów rolniczych i ich podzespołów.
Jest ciągnik na stanowisku, jest na nim zamontowana kabina, która będzie poddana badaniom. Proszę nam powiedzieć, z czym to się je, o co tu chodzi w tym badaniu, co tu będzie przeprowadzone.
Są to badania wytrzymałościowe konstrukcji ochronnej, które mają na celu ochronić nam kierującego, który będzie używał tej maszyny później w rzeczywistości. Przykładane są siły w celu uzyskania określonej energii, która jest obliczona względem masy własnej ciągnika deklarowanej przez producenta ciągnika rolniczego. Akurat tutaj jest masa cztery i pół tony i względem tej masy obliczeniowo jest określona energia, którą musimy uzyskać. Żaden z elementów nie może wejść w tą przestrzeń ochronną, nie może pęknąć nam kabina, I nie może naruszyć tej przestrzeni ochronnej. Ma to na celu ochronić nam operatora przed przewróceniem się ciągnika. Jak on się przewróci, to ona, ta klatka, że tak powiem, ma nam y, zabezpieczyć tego kierującego przed y, wypadkiem, tak? W rzeczywistości. Są to badania wytrzymałościowe, tak jak już wspomniałem.
Jest z nami Łukasz z kanału Miłośnicy Czterech Kółek.
Witam.
Cześć Łukasz.
Cześć.
Certyfikujemy Waszą kabinę do Waszego ciągnika. Jak widzisz, jest tutaj już ustawiona na stanowisku, ale jedna rzecz się nie zgadza. Gdzie jest tłusta sześćdziesiątka?
No tu sześćdziesiąt została u nas na bazie. Bo mamy tutaj takiego, powiem, królika doświadczalnego, bo szkoda by było coś zniszczyć.
<laughs> Wobec tego królikiem doświadczalnym został ciągnik, który swoim wizerunkiem na co dzień pracuje w firmie NAGLAK. Ale jak najbardziej kabina jest przeznaczona właśnie do waszego w sumie studziewięćdziesięciokonnego potwora.
No szczytowej mocy takiej doświadczalnej, no można tak założyć.
No i tu też ta kabina będzie poddana obciążeniom znacznie większym niż poddałaby seria. Wszystkie próby są ustawione na takie obciążenia, które dostosowane do masy waszego ciągnika.
Tak, tak, jest ustalone cztery i pół tony i takie siły będą tutaj przykładane do, do, do kabiny.
W ogóle na początku projektu myśleliście w ogóle o jakichś badaniach tego ciągnika, jakiejś certyfikacji? Od czego to się zaczęło?
Nie, nie, na pewno chcieliśmy zmierzyć moc, jaką uzyskamy, masę, a no takie, takie, takie cuda, że tak powiem, no to nie, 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 nie miałem tego w myślach, żeby takie coś robić. Chciałem użyć po prostu innej kabiny od innego ciągnika, która jest już oryginalna. No a tutaj, że jest to tworzone, no to trzeba się też tym zająć. Moim, moim, że tak powiem, punktem zaczepienia to był Zetor, który był już rozwijany przez, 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 przez Czechów.
Mhm. A na jakimś konkretnym modelu Zetora się wzorowałeś?
Eee, Proxima. Głównie Proxima, bo to jest ta bryła jeszcze zachowana, bo Fortera to już jest cięższa seria. siedemdziesiąt trzy czterdzieści, siedemdziesiąt trzy czterdzieści jeden.
Aż sam jestem ciekaw, jak przejdzie to badanie, bo jak wspomnieliśmy na początku, siły tutaj zastosowane w tym badaniu będą zwiększone do ma- w odniesieniu do masy finalnie ciągnika.
Tak.
Czyli może się zdarzyć wszystko.
No zobaczymy. No tutaj korpus jest dużym znakiem zapytania. Także to, jak tutaj coś pójdzie nie tak, to też będzie dla mnie wskazówka, co mogę zmodyfikować. U nas na pewno też będzie rama pomocnicza, ale jak tutaj coś wyjdzie, to na pewno będzie też to dla mnie duża wskazówka, co tam u nas można uwzględnić dodatkowego.
Mhm. A i dla nas ciekawym, myślę, takim punktem odniesienia przy tym badaniu będzie to, żeby sprawdzić, co tu się może uszkodzić na skutek większych obciążeń, yy, kiedy zdwojona masa pójdzie na przednie mocowania, na tylne.
Tak.
Zobaczymy, może nam wyrwie poduszki. Wszystko się może stać.
Zobaczymy, zobaczymy. No, mocowania są konkretne, także zacieramy rączki. <laughs>
Zobaczymy, może nam wyrwie poduszki. Badanie zostało przerwane. No i sądzę, że w sumie zakończone. Panie kierowniku, co miało tu miejsce? Co tu się stało?
Wykonaliśmy jakieś yy, około piętnaście procent w ogóle całego badania, które mieliśmy zaplanowane. Yy, z tego względu, że podczas pierwszej próby yy, zostały wyrwane poduszki ciągnika. Yy, kabina nie stawiała już nam oporu. Popłynęła nam konstrukcja, wynik jest negatywny. Ta konstrukcja została już obciążona na tyle, że nie możemy kontynuować dalszych prób, mimo to, że zostaną yy, wymienione poduszki.
Dojechaliśmy do momentu połowy wartości energii z czterech i pół tony masy ciągnika.
No tak to można nazwać. Osłony obudowy tych poduszek, bo sama poduszka nie została uszkodzona. To raczej mocowania, mocowania tej poduszki do, yy, do wsporników, które są mocowane do tylnej osi, tak? Firma tutaj, która wykonała tą konstrukcję, nie jest producentem tych poduszek, ona gdzieś je po prostu kupiła, także to też było zaprojektowane w jakiś taki sposób, że no, powinno przenieść tą energię.
Rozumiem.
Także to jest temat do analizy, temat do, do, do dalszej pracy, tak?
Czyli czeka nas powtórka z badania.
Tak jest.
I liczymy na to, że już wtedy badanie ukończy się w stu procentach z wynikiem pozytywnym. Przez pewien czas przyłożyliśmy się do roboty, poprawiliśmy projekt.
Wykonaliśmy nową kabinę, bo poprzednia musiała zostać zutylizowana. Chodźcie zobaczyć, co poprawiliśmy. Znajdujemy się w strefie, gdzie ostatnio doszło do niepowodzenia. Głównym tematem, który zawinił podczas poprzedniego badania, były mocowania tylne kabiny do uchwytów montażowych. Zostały tutaj w porozumieniu z M cztery K zastosowane uchwyty oraz poduszki przeznaczone do serii ciężkiej Ursus. Zostało zadysponowane dodatkowe zabezpieczenie przed ewentualnym wyrwaniem się mocowania. Zobaczymy, co będzie dzisiaj. Etap pierwszy. Przykładamy siłę do górnej belki kabiny, gdzie zostaje przyłożona siła wyliczona z referencyjnej masy ciągnika z pełną kabiną na wypadek przewrócenia się maszyny. Na YouTubie wielką popularnością cieszą się kanały z prasą hydrauliczną, jak ludzie miażdżą różne rzeczy. Ciekawe, czy już ktoś próbował z kabiną. Jeśli nie, to będziemy pierwsi. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
To spojrzenie <laughs> było bardzo wymowne.
Właśnie zakończyliśmy pierwszy test. Przed nami jeszcze trzy kolejne. Jak do tej pory widzimy, że tylne zaczepy zachowały się tak jak należy i generalnie cała konstrukcja też. Można zwrócić uwagę, że rama została wygięta, ale w taki sposób, że nie narusza klatki, jest zaznaczona przestrzeń pracy operatora. Trwają przygotowania do testu numer dwa. Będzie to też przykładanie siły za pomocą tego dużego siłownika, tylko teraz do kolejnego słupka y, poziomego w kabinie. Same te testy, zwane crash testami, no widać, że są bardziej statyczne. Natomiast bardziej dynamiczna jest akcja zmiany położenia badanego urządzenia. Aha, myśleliście, że się zgniecie. Sprawnie przechodzimy do kolejnego punktu badania. Teraz będziemy sprawdzać, czy kabina nadaje się do tego, żeby nowy właściciel mógł się troszkę pokulać. Badanie będzie miało na celu przyłożenie siły do ramy kabiny od boku yy, przy ewentualnym yy, koziołkowaniu całego ciągnika. I jak mówi piosenka, wszystko się może zdarzyć.
Jesteśmy w trakcie ostatniej próby. Sprawdzamy wytrzymałość przednich mocowań kabiny i przy okazji obudowy sprzęgła. Jak nie pęknie ciągnik, będzie dobrze.
Dobra.
Badanie homologacyjne dobiegło końca. Z nieba leje, znaczy oznaka szczęścia. Badanie zakończone pełnym sukcesem przy drugiej próbie. Kabina wytrzymała i ciągnik się nie złamał. Co nam to pokazuje, że nawet stary, rasowy Ursus sześćdziesiąt jest w stanie wytrzymać zwielokrotnione naciski na swoją konstrukcję. Wszystkie badania się odbywały na standardowej sześćdziesiątce, na naszym firmowym egzemplarzu pokazowym. Natomiast siły, jakie zostały zadysponowane podczas badania, były wyliczone dokładnie na tłustą sześćdziesiątkę. Pozdrowienia dla M cztery K. Jedziemy dalej z tym tematem. Zobaczymy, może nam wyrwie poduszki.